Czy zastanawiałeś się kiedyś, co było prawdziwym źródłem siły Samsona? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Siła Samsona jest o wiele większa niż jego słynne długie włosy, ale także owiana tajemnicą, którą niewielu naprawdę rozumie. Wyobraź sobie, że odkrywasz, że wszystko, co wiedziałeś o tym biblijnym bohaterze, może być błędne. To objawienie może całkowicie zmienić twoją perspektywę na historię Samsona i sposób, w jaki interpretujesz wersety biblijne. Ciekawy? Czytaj dalej i przygotuj się na odkrywczą podróż, która wykracza poza pozory i ujawnia prawdziwą istotę mocy Samsona. Rozwikłajmy ten sekret i zrozummy, jak może on wpłynąć na twoje życie już dziś. Kiedy myśli się o Samsonie, pierwszym obrazem, który przychodzi na myśl, jest silny i imponujący mężczyzna z długimi włosami. Łatwo wyobrazić sobie Samsona jako bohatera z epickich filmów, wznoszącego bramy miasta i stawiającego czoła wrogom z nadludzką siłą. Ale czy siła Samsona naprawdę tkwiła w jego włosach? Biblia zachęca nas, abyśmy spojrzeli poza powierzchnię i zrozumieli prawdziwe znaczenie tej narracji. W Księdze Sędziów 16:17 Samson wyjawia Dalili: Gdyby mi ogolono głowę, opuściłaby mnie siła, stałbym się słaby i stałbym się jak każdy inny człowiek. Jak w życiu odpowiedź nie zawsze tkwi w oczywistości, a historia Samsona rzuca nam wyzwanie do zbadania prawdziwego źródła jego siły. Słynna pułapka Dalili, w której obcina włosy Samsonowi, gdy ten śpi, jest jednym z najbardziej znanych momentów w Biblii. Dalila dzięki swojemu sprytowi zdołała odkryć tajemnicę siły Samsona i obcinając mu włosy, stracił całą swoją moc. Ale czy siła tkwiła tylko we włosach? Wielu tak uważa, ale uważniejsza lektura wersetów biblijnych ujawnia inną perspektywę. W Księdze Sędziów 16:19 czytamy: Kazała mu spać na swoich kolanach i zawołała człowieka, aby zgolił 7 warkoczy na jego głowie. Podobnie jak w przypadku wielu aspektów życia, to, co wydaje się być przyczyną, może być po prostu symbolem czegoś głębszego i bardziej znaczącego. Powszechna interpretacja jest taka, że Samson stracił siły, gdy stracił włosy. Ale interpretacja biblijna pokazuje nam, że kwestia ta jest bardziej złożona. W rzeczywistości siła Samsona nie leżała w jego włosach, ale w jego poświęceniu się Bogu. Długie włosy były symbolem tej konsekracji, częścią ślubu, który Samson złożył jako Nazirejczyk. Prawdziwym źródłem jego siły była jego relacja z Bogiem i posłuszeństwo złożonym ślubom. W Księdze Liczb 6:5 jest napisane: Przez wszystkie dni ślubu jego Nazireatu brzytwa nie przejdzie nad jego głową.
Zbadajmy to dalej i zrozummy, w jaki sposób to poświęcenie wpłynęło na życie Samsona w sposób, który wykracza poza to, co widać na pierwszy rzut oka. Dalila, centralna postać w upadku Samsona, reprezentuje subtelność pokus, które mogą odwieść kogoś od jego celu. Z wdziękiem i wytrwałością Dalila osiągnęła to, czego nie udało się wielu wrogom Samsona. Odkryła tajemnicę swojej siły. Jego historia uczy nas o niebezpieczeństwach ślepego zaufania i o tym, jak ukryte intencje mogą prowadzić do zguby. To przypomnienie, że największe zagrożenia nie zawsze pochodzą z zewnątrz. Czasami są one zamaskowane jako uczucie i bliskość. W Księdze Sędziów 16:6 Dalila powiedziała do Samsona: Powiedz mi, proszę cię, w czym tobie tkwi, w czym jesteś zdolny do posłuszeństwa. Kiedy Dalili w końcu udało się obciąć włosy Samsona, ten stracił siły. Ten czyn jest często postrzegany jako bezpośrednia przyczyna jego słabości, ale Biblia prowadzi nas do głębszej interpretacji. Utrata jego sił była w rzeczywistości odbiciem złamania ślubu złożonego Bogu, złamania jego poświęcenia. Dalila, obcinając włosy, symbolizowała odłączenie Samsona od Pana. W Księdze Sędziów 16:20 po obcięciu włosów jest powiedziane: obudził się ze snu i rzekł: tym razem znowu wyjdę jak przedtem i będę wybawiony. Nie wiedziałem jednak, że Pan już od niego odszedł. Ta historia jest przestrogą o tym, jak ważne jest dotrzymywanie naszych duchowych i moralnych zobowiązań, nawet w obliczu pokusy. Zdrada Dalili i późniejsze pojmanie Samsona przez Filistynów pokazują nam konsekwencje zaniedbania naszych obietnic złożonych Bogu. Siła Samsona, jak już wspomnieliśmy, nie leżała w jego włosach, ale w jego oddaniu i poświęceniu się Panu. Kiedy to poświęcenie zostało złamane, stał się bezbronny. Ten epizod uczy nas, że podobnie jak Samson, musimy być świadomi pułapek, które mogą nas odwieść od naszych wartości i zobowiązań. W Księdze Przypowieści Salomona 7:21, 23 Biblia ostrzega przed zwodzeniem i jego konsekwencjami. Swoją wielką perswazją skłonił go do naśladowania, a prawdziwa siła pochodzi z wiary i posłuszeństwa, a nie z zewnętrznych symboli. Powszechnie spotyka się pogląd, że siła Samsona tkwiła wyłącznie w jego włosach. Popularny wizerunek utrwalony przez lata sugeruje, że tracąc włosy, Samson stracił również całą swoją siłę. Jednak gdy zagłębiamy się w wersety biblijne, zdajemy sobie sprawę, że ta interpretacja jest powierzchowna.
Prawdziwym źródłem siły Samsona było jego poświęcenie się Bogu, co symbolizowały śluby Nazirejczyków. W Księdze Liczb 6:4-5 ślub Nazirejczyka jest szczegółowo opisany. Gdy ktoś, czy to mężczyzna, czy kobieta, złoży specjalny ślub, ślub Nazirejczyka, że poświęci się Panu, powstrzyma się od wina i mocnego napoju. Interpretacja biblijna objawia nam, że siła Samsona nie była magicznie związana z jego włosami, ale raczej z jego oddaniem Bogu. Ślub Nazirejczyka, który zawierał zakaz strzyżenia włosów, był formą poświęcenia i oddania się Panu. Dlatego kiedy Dalila obcięła włosy, to właśnie złamanie tego ślubu spowodowało utratę jej sił. Tak jak w życiu codziennym symbole są ważne, ale tak naprawdę liczy się treść, która się za nimi kryje. Oddanie i posłuszeństwo Bogu. W Księdze Sędziów 13:5 Anioł Pański mówi do matki Samsona: bo oto poczniesz i porodzisz syna, a na głowie jego nie będzie brzytwy. Skorygowanie powszechnej interpretacji opartej na Biblii pomaga nam lepiej zrozumieć przesłanie, które niesie ze sobą historia Samsona. Prawdziwa siła pochodzi od Pana, a nie z samych symboli. To zrozumienie prowadzi nas do refleksji nad naszym własnym życiem i nad tym, jak ważne jest dotrzymywanie naszej wiary i naszych ślubów. Zamiast skupiać się tylko na zewnętrznych aspektach, musimy pamiętać, że nasza prawdziwa siła leży w naszej więzi z Bogiem i naszej zdolności do przestrzegania Jego przykazań. W liście do Filipian 4:13 jest napisane: wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. To przygotowuje nas do dalszego badania pochodzenia tej siły w życiu Samsona. Daniel Conegeiro jest uznanym profesorem teologii, znanym ze swojego głębokiego zrozumienia Pisma Świętego i umiejętności udostępniania wszystkim złożonych pojęć biblijnych. Poświęcając się karierze nauczycielskiej i badawczej, Daniel wyróżniał się szczegółowymi i pouczającymi interpretacjami wersetów biblijnych. Jest głęboko przekonany, że Biblia jest niewyczerpanym źródłem mądrości i że dzięki jej właściwemu zrozumieniu możemy znaleźć odpowiedzi na najróżniejsze pytania życia. Jako teolog Daniel Conegeiro poświęcił się demistyfikacji wielu powszechnych błędnych przekonań dotyczących historii biblijnych, takich jak historia Samsona. Podkreśla, że uważne i kontekstowe czytanie wersetów jest niezbędne do prawidłowego zrozumienia. W swoich studiach Daniel często odwołuje się do fragmentów takich jak Twu Tymoteusza 3.16, 17, który mówi: całe Pismo jest natchnione przez Boga i jest użyteczne do nauczania, gromienia, poprawiania i ćwiczenia w sprawiedliwości.
Wizja ta przyświeca jego pracy i zajęciom, w których stara się naświetlić prawdę zawartą w świętych stronach. Zaangażowanie Daniela w nauczanie Biblii jest widoczne w jego pełnym pasji i dydaktycznym podejściu. Nie tylko wyjaśnia teksty, ale także podaje praktyczne przykłady, jak zastosować nauki biblijne w życiu codziennym. Jego studenci i czytelnicy często wspominają, jak jego wykłady i pisma zmieniły ich perspektywę i pogłębiły ich wiarę. Daniel Conegueiro wierzy, że zrozumienie Biblii jest ciągłą podróżą i zaprasza wszystkich, aby przyłączyli się do niego w tej eksploracji, zawsze z otwartym sercem i umysłem, aby uczyć się i wzrastać duchowo. Siła Samsona jest jedną z najbardziej fascynujących tajemnic w Biblii. Wbrew temu, co wielu myśli, jego siła nie pochodziła z jego włosów, ale od Pana. Biblia jasno mówi, że prawdziwym źródłem siły Samsona był Duch Pański, który zstąpił na niego w potężny sposób. W Księdze Sędziów 14:6 czytamy: Wtedy Duch Pański tak na niego zstąpił, że nie mając nic w rękach swoich, rozszarpał lwa, jak się rozszarpuje kozła. Werset ten pokazuje, że siła Samsona była boskim darem, przejawem Bożej mocy w jego życiu. Samson był poświęcony Bogu od urodzenia, co podkreśla boskie pochodzenie jego siły. W Księdze Sędziów 13:7 Anioł Pański mówi do matki Samsona o poświęceniu jej syna. Oto poczniesz i porodzisz syna. Nie wolno mu więc pić wina, ani mocnego napoju, ani jeść rzeczy nieczystych, bo niech będzie Nazirejczykiem poświęconym Bogu od łona matki aż do dnia swojej śmierci. To poświęcenie się Bogu, zaznaczone ślubem Nazirejczyka, było tym, co pozwoliło duchowi Panu działać tak potężnie w życiu Samsona. Ślub Nazirejczyka, który Samson składał od urodzenia, zawierał kilka ograniczeń, takich jak zakaz obcinania włosów, niespożywanie produktów z krzewu winnego i unikanie kontaktu z martwymi ciałami. Ślub ten był symbolem ich poświęcenia się Bogu i oddzielenia w specjalnym celu. W Księdze Liczb 6:8 czytamy: Wszystkie dni jego Nazireatu będą święte del a Pana. Siła Samsona była więc ściśle związana z jego posłuszeństwem i poświęceniem się Bogu. Widzimy więc, że prawdziwym źródłem siły Samsona nie były jego włosy, ale jego relacja z Bogiem, która umożliwiła mu dokonywanie niezwykłych czynów. Samson był Nazirejczykiem od urodzenia, a określenie to niosło ze sobą określony zestaw zasad i ślubów.
Ślub Nazirejczyka, opisany w Księdze Liczb 6, 1, 21, zawierał trzy główne ograniczenia: niespożywanie produktów z krzewu winnego, niedotykanie zwłok i nieobcinanie włosów. Ślub ten symbolizował życie poświęcone i oddzielenia się od Pana, podkreślając tych, którzy go wypełnili, jako ludzi oddanych specjalnemu boskiemu celowi. W Księdze Liczb 6, 3, 4 czytamy: Będzie się powstrzymywał od wina i mocnego napoju. Nie będzie pił octu winnego, ani octu z mocnego napoju, ani nie będzie pił soku z winogron, ani nie będzie jadł winogron świeżych lub suszonych. Poświęcenie się Samsonowi Bogu od łona matki wzmocniło znaczenie tych reguł. Włosy, których Samson nigdy nie miał obciąć, były widzialnym symbolem tego poświęcenia. Ślub Nazirejczyka był wyrazem oddania i posłuszeństwa Bogu, a narzucone reguły nieustannie przypominały o tym oddaniu. W Księdze Sędziów 13, 5 Anioł Pański poucza matkę Samsona. Bo oto poczniesz i porodzisz syna, a na jego głowie nie będzie brzytwy, bo dziecko będzie Nazirejczykiem dla Boga od łona matki. To poświęcenie było centralnym elementem w życiu Samsona i w manifestacji jego siły. Do zasad ślubów Nazirejczyków należał również zakaz dotykania ciał zmarłych, który to zakaz był łamany przez Samsona przy kilku okazjach. W Księdze Sędziów 14, 8, 9 czytamy, że Samson wrócił, aby zbadać zwłoki lwa, którego zabił, i znalazł w nim miód, który zjadł i dał swoim rodzicom. Ten akt nieposłuszeństwa jest przykładem tego, jak Samson, pomimo swojej siły, nie zdołał zachować czystości swojego ślubu. Historia Samsona uczy nas o tym, jak ważna jest wierność i posłuszeństwo w naszym własnym życiu oraz o tym, jak złamanie naszych zobowiązań może mieć poważne konsekwencje. Zakaz obcinania włosów Samsonowi, będący częścią ślubów Nazirejczyka, miał głębokie znaczenie duchowe. Długie włosy były widzialnym symbolem ich poświęcenia się Panu, reprezentując ich oddanie i oddzielenie dla specjalnego celu. W Księdze Liczb 6:5 jest napisane: Przez wszystkie dni ślubu jego Nazirejczyka brzytwa nie przejdzie nad jego głową, aż wypełnią się dni, na które poświęcił się Panu, będzie święty, pozwalając wyrosnąć skrzelom włosów na swojej głowie. Praktyka ta nieustannie przypominała Samsonowi i wszystkim wokół niego o jego oddaniu się Bogu. Ślub Nazirejczyka i związane z nim ograniczenia, w tym zakaz obcinania włosów, służyły wyróżnieniu tych, którzy byli szczególnie oddani służbie Bożej. Ślub ten symbolizował życie w czystości i posłuszeństwie, a nieobcięte włosy były zewnętrznym znakiem tego oddzielenia. W Księdze Sędziów 16:17, kiedy Samson w końcu wyjawia swoją tajemnicę Gdyby mi ogolono głowę, opuściłaby mnie moja siła i stałbym się słaby i byłbym jak każdy inny człowiek. To pokazuje, jak długie włosy były nierozerwalnie związane z jego ślubami nazireskimi i jego siłą pochodzącą. Zakaz obcinania włosów nie był tylko kwestią wyglądu, ale głębokim wyrazem wierności i oddania Bogu. Postępując zgodnie z tą zasadą, Samson okazał swoje posłuszeństwo i szacunek dla Pana, uznając, że jego siła pochodziła z boskiego poświęcenia. Historia Samsona przypomina nam, że prawdziwa siła i moc pochodzą z naszego Bogu, a zewnętrzne symbole, takie jak włosy, są ważne jako znaki naszych duchowych ślubów. W 1 Corinthians 11.15 Paweł wspomina, że długie włosy są symbolem chwały, co wzmacnia symboliczne znaczenie włosów Samsona w jego życiu konsekracyjnym. Niezwykła siła Samsona była bezpośrednim przejawem działania Ducha Pańskiego w jego życiu. Kilka fragmentów biblijnych podkreśla momenty, w których Duch Pański objął w posiadanie Samsona, umożliwiając mu dokonywanie nadludzkich czynów. Uderzającym przykładem jest Księga Sędziów 14.6, gdzie Samson rozerwał lwa, jakby to był kozioł. Wtedy Duch Pański zstąpił na niego tak, że nie mając nic w rękach, rozszarpał lwa, jak się rozszarpuje kozła. Werset ten ilustruje, w jaki sposób siła Samsona była boskim darem, aktywowanym przez obecność Ducha Świętego. Inny znaczący epizod pojawia się w Księdze Sędziów 15:14. 15, kiedy Samson konfrontuje się z Filistynami. Gdy przybył do Lechi, Filistyni wyszli mu na spotkanie, krzycząc: Duch Pański zstąpił na niego. Liny na jego ramionach stały się jak spalone włókna lnu, a wnyki wypadały mu z rąk. Znalazł szypadlinę osła, wziął kość szczękową i zabił nią 1000 ludzi. Działanie Ducha Pańskiego nie tylko dało Samsonowi siłę fizyczną, ale także umożliwiło mu wygrywanie niemożliwych do pokonania bitew i obronę swojego ludu przed potężnymi wrogami. Obecność Ducha Pana w życiu Samsona uczy nas o prawdziwym źródle siły i mocy. Nie tylko zdolności fizyczne definiują siłę, ale obecność i moc Boga w naszym życiu. Podobnie jak Samson, możemy z ufnością stawić czoła gigantycznym wyzwaniom, wiedząc, że Pan jest tym, który nas wzmacnia. W liście do Efezjan 6 ten Paweł zachęca nas: na koniec bądźcie mocni w Panu i w Jego potężnej mocy.
Historia Samsona jest potężnym świadectwem o tym, jak Duch Pana może przemienić słabość w siłę i pokonać najpotężniejszych wrogów. Pomimo swojej niezwykłej siły i poświęcenia się Bogu, Samson często wykazywał się nieodpowiedzialnością i nieposłuszeństwem wobec swoich nazireskich ślubów. Wielokrotnie łamał zasady związane ze swoim głosem, zaczynając od kontaktu ze zwłokami. W Księdze Sędziów 14, 8, 9 czytamy, że Samson powrócił do zwłok lwa, którego zabił i znalazł w nim miód, który zjadł i dał swoim rodzicom, nie mówiąc im, skąd pochodzi. Czyn ten, choć pozornie nieistotny, stanowił bezpośrednie pogwałcenie jego ślubu, który obejmował unikanie wszelkiego kontaktu z nieczystymi rzeczami. Samson uczestniczył również w ucztach i weselach wśród Filistynów, co przeciwdziałało jego separacji jako Nazirejczyka. W Księdze Sędziów 14:10 widzimy, że Samson przygotowywał się do małżeństwa z Filistynką, co wiązało się z piciem wina i innych napojów zabronionych przez jego ślub. Czyny te świadczą o tym, że Samson zaniedbywał swoje poświęcenie się Bogu, pokazując, jak często przedkładał swoje osobiste pragnienia nad duchowe zobowiązania. Jego życie przypomina nam, że nawet w przypadku nadzwyczajnych darów nieposłuszeństwo może nas odciągnąć od boskich celów. Kulminacją jego nieodpowiedzialności było wyjawienie Dalili jego sekretu. W Księdze Sędziów 16:17 Samson po naciskach Dalili w końcu ustępuje i objawia: gdyby mi ogolono głowę, opuściłaby mnie moja siła, stałbym się słaby i byłbym jak każdy inny człowiek. To objawienie było zdradą jego ślubów nazireskich i demonstracją jego porażki w ochronie tego, co święte. Konsekwencje jego nieodpowiedzialności były dotkliwe, skutkujące utratą sił, pojmaniem i ostatecznie ślepotą. Historia Samsona służy jako ostrzeżenie przed niebezpieczeństwami nieposłuszeństwa i łamania naszych świętych ślubów. Złamanie ślubów Nazirejczyków miało dla Samsona druzgocące konsekwencje. Kiedy Dalila obcięła włosy, siły Samsona natychmiast zniknęły, jak czytamy w Księdze Sędziów 16:19, 20. Kazała mu spać na swoich kolanach, a gdy zawołała mężczyznę, kazała ogolić 7 warkoczy na jego głowie i począł go ujarzmiać, a jego siły zostały mu odebrane. Wydarzenie to oznaczało koniec Bożej ochrony, jaką cieszył się Samson i został pojmany przez Filistynów, którzy oślepili go i wsadzili do więzienia.
Siła Samsona nie leżała w jego włosach, ale w Panu, a łamiąc swoją przysięgę, stracił tę życiową więź z Bogiem. Zaniedbanie Samsona w utrzymaniu jego poświęcenia się Bogu spowodowało wycofanie Ducha Pańskiego. W Księdze Sędziów 16:20 czytamy: Obudził się ze snu swego i rzekł: tym razem znowu wyjdę jak przedtem i będę wybawiony. Nie wiedziałem jednak, że Pan już od niego odszedł. Werset ten pokazuje, że prawdziwe źródło jego siły nie było fizyczne, ale duchowe, a bez obecności Pana Samson był bezbronny. Jego pojmanie przez Filistynów było nie tylko fizyczną porażką, ale także duchowym upadkiem, ukazującym surowe konsekwencje nieposłuszeństwa Bogu. Historia Samsona uczy nas o tym, jak ważne jest dotrzymywanie naszych ślubów i poświęceń Bogu. Nawet w przypadku nadzwyczajnych darów nieposłuszeństwo może prowadzić do zguby. Samson, który miał tak wielki potencjał i został powołany do wielkich czynów, widział, jak jego życie rozpada się z powodu jego niewierności. W Księdze One Samuela 15:22 powiedziano: lepiej jest być posłusznym niż składać ofiary. Życie Samsona jest świadectwem, że prawdziwa siła i sukces pochodzą z posłuszeństwa i wierności Bogu. Ten epizod przygotowuje nas do zrozumienia odkupienia Samsona i powrotu do jego ostatecznego celu. Po pojmaniu i oślepieniu Samson został zabrany do więzienia przez Filistynów. W tym czasie zaczęło się dziać coś niezwykłego. Jego włosy zaczęły ponownie rosnąć. W Księdze Sędziów 16:24 czytamy: a włosy na jego głowie, gdy tylko się ogolił, zaczęły odrastać. Wzrost ten symbolizował odnowienie jego ślubu i możliwość przywrócenia mu sił. Nawet pośród ich upokorzeń i cierpienia pojawiła się szansa na odkupienie i duchową odnowę. Ten zewnętrzny znak był wskazówką, że Bóg nadal ma plan dla Samsona. W chwili głębokiej pokory i rozpaczy Samson odmówił ostatnią modlitwę do Pana, prosząc o przywrócenie mu sił. W Księdze Sędziów 16:28 woła: Panie Boże, proszę Cię, pamiętaj o mnie i daj mi siłę tylko ten jeden raz, o Boże, abym mógł natychmiast zemścić się na Filistynach za utratę dwojga oczu. Prośba ta nie była tylko prośbą o zemstę, ale także uznaniem, że jego siła pochodzi od Boga i prośbą o ostatnią szansę na spełnienie jego celu. Ten akt skruchy i błagania ukazuje wewnętrzną przemianę Samsona, który w końcu uznaje swoją całkowitą zależność od Pana.
Pan wysłuchał modlitwy Samsona i dał mu siłę po raz ostatni. W Księdze Sędziów 16:30 widzimy punkt kulminacyjny tej historii. I rzekł Samson: pozwól mi umrzeć z Filistynami. I skłonił się mocno, a dom upadł na książąt i na cały lud, który się w nim znajdował. I więcej było umarłych, których zabił w swojej śmierci, niż zabitych za swego życia. Ten ostatni czyn Samsona, który zniszczył świątynię Dagona i zabił wielu jego wrogów, był demonstracją Bożej uzdrawiającej mocy. Odnowienie ślubów Samsona i jego ostatni heroiczny czyn przypominają nam, że nawet po niepowodzeniu i nieposłuszeństwie Bóg daje możliwość odkupienia i wypełnienia Bożego zamysłu. Życie Samsona ze swoim potencjałem i niezwykłymi darami służy jako potężna refleksja nad tym, co można zmarnować, jeśli nie dotrzymujemy naszych ślubów i zobowiązań wobec Boga. Pomimo jego upadków i nieposłuszeństwa, historia Samsona oferuje nam cenne lekcje na temat siły, poświęcenia i znaczenia życia zgodnego z wolą Boga. Podróż Samsona zmusza nas do zastanowienia się nad tym, w jaki sposób korzystamy z darów, które dał nam Bóg i jak ważne jest pozostanie wiernym w naszej duchowej drodze. W liście do Koryntian 12, Nine Paweł przypomina nam: wystarczy wam łaski mojej, bo moc moja w słabości się doskonali. Oprócz refleksji nad zmarnowanym potencjałem Samsona, jego historia zachęca nas również do zobaczenia Bożego miłosierdzia i łaski w działaniu. Nawet po jego upadku Bóg odpowiedział na wołanie Samsona, pokazując, że nigdy nie jest za późno na pokutę i poszukiwanie duchowej odnowy. Ostatni czyn Samsona, polegający na zburzeniu świątyni Filistynów, symbolizuje odkupienie, które jest możliwe, gdy zwracamy się do Boga ze szczerością i pokorą. W Księdze Trenów 3:24, 23 znajdujemy pocieszenie. Miłosierdzie Pańskie sprawia, że nie jesteśmy strawi, bo Jego miłosierdziu nie ma końca. Są one odnawiane każdego ranka. Wielka jest wasza wierność. Ostatecznie historia Samsona jest wezwaniem dla nas wszystkich, abyśmy przeanalizowali nasze życie i zobowiązania wobec Boga. Czy żyjemy zgodnie z potencjałem, który Bóg w nas umieścił? Czy jesteśmy wierni naszym ślubom i konsekracjom? Samson pokazuje nam, że nawet pośród niepowodzeń istnieje nadzieja i szansa na odkupienie. Zachęcam was do zastanowienia się nad tymi pytaniami i do szukania życia w wierności i posłuszeństwie Panu. Subskrybuj nasz kanał, aby kontynuować odkrywanie historii biblijnych i pogłębianie swojej wiedzy teologicznej. Aby dowiedzieć się więcej o okresie sądownictwa w Izraelu, kliknij na link do naszego następnego filmu.